Generalnie będzie czynne cały tydzień, od godziny 8 do 22. Generalne założenie jest takie, że do południa mają korzystać szkoły, po południu młodzież tutaj z osiedla. Z tym, że mamy mały problem, ponieważ organizator, taki animator tak zwany, dopiero będzie zatrudniony od kwietnia, bo ministerstwo daje środki na 9 miesięcy. No ale to będzie mój problem do rozwiązania. Będę musiał znaleźć jakieś pół etatu dla instruktora, który zajmie się tą młodzieżą, powiedzmy, osiedlową. Bo szkoły, kluby nie ma problemu, przychodzą z nauczycielami, z trenerami. Także w środę robimy już podział, a prawda jest taka, że na razie mam większe zapotrzebowanie, jak możemy tu pomieścić.